Na konferencji prasowej poprzedzającej mecz z K G H M Zagłębiem Lubin. Ten mecz w niedzielę o czternastej czterdzieści pięć. Na początek, tak jak zawsze, poprosimy trenera o krótką wypowiedź przedmeczową. Później przejdziemy do pytań dziennikarzy.
Dzień dobry. Przygotowując się do, do meczu z Zagłębiem, na pewno jesteśmy podrażnieni tym, tym początkiem. Wszyscy chcielibyśmy, żeby ta gra i, i, i ta zdobycz punktowa w naszym wykonaniu była oczywiście lepsza, ale tutaj, tutaj mam nadzieję, że ta nasza cierpliwość i, i przede wszystkim cierpliwość kibiców zostanie nagrodzona już w, w niedzielę. Jestem przekonany, że tą pracę, którą wykonujemy nie tylko w tym mikrocyklu, ale też w, w poprzednich, przyniesie wreszcie zamierzony efekt w postaci przede wszystkim dobrej gry i, i zwycięstwa. Mam nadzieję, że też kibice znowu nas nie zawiodą i znowu stawią się w jak największej liczbie i, i razem odniesiemy to bardzo potrzebne zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Mikrofon jest na sali. Jak zawsze poproszę o podniesienie ręki. Będziemy podawać. Proszę też o przedstawienie się i podanie nazwy redakcji.
Karolina Jaskulska, Lechia kropka net. No na początek, jak tam sytuacja kadrowa, zdrowotna?
Myślę, że jesteśmy, można powiedzieć, w, w komplecie. Poza Luisem Fernandezem myślę, że na tą chwilę wszyscy zawodnicy gotowi są do gry.
Teraz,
Poza, przepraszam, Luisem, Luisem D'Arrigo, który nabawił się tej kontuzji.
no tak, czyli potwierdzone, że ma tą kostkę tam skręconą, tak?
Tak, tak, tam jest przerwa, no na pewno minimum około czterech tygodni.
To teraz już o to Zagłębie podpytam, bo tak sobie wyliczyłam dzisiaj rano, że jest paru piłkarzy, którzy dobrze znają tą drużynę. Szymon Weirauch, Serhii Bułeca. Czy trochę podpytywał pan ich może, przy, przygotowując te odprawy, czego można się spodziewać po ich kolegach de facto?
Rzeczywiście, tutaj kilku zawodników było, było w tej nawet niedalekiej przyszłości w Zagłębiu, ale też myślę, że mamy na tyle dobry sztab, który, który sobie zupełnie poradził z rozpracowaniem przeciwnika. Bodajże przecież też trener Majdowski też niedawno pracował w Zagłębiu, także myślę, że ta wiedza na pewno jest też pomocna, ale tutaj będziemy się opierali głównie na materiale wideo, czy opieraliśmy się i, i, i mam nadzieję, że to, co wiemy, będziemy w stanie wykorzystać w niedzielę.
Dzień dobry, Bartek Graczkowski. Ja chciałem zapytać o mental zespołu. No, przyzwyczailiście nas, kibiców, ale też pewnie samych siebie do tych, do wygrywania meczów w pierwszej lidze. Tam były maks takie e, okresy dwóch meczów bez e, wygranej. Jak teraz zespół reaguje? Czy, czy, pod, czy wy jako sztab musicie jakoś dodatkowo ich motywować, rozmawiać?
Motywować nie, ale na pewno rozmawiamy dużo. Myślę, że to D N A, czy to, to, tą pracę, którą wykonywaliśmy, można powiedzieć, od samego początku, ta praca miała na celu mm, zbudowanie takiej mentalności zwycięzców, jeśli chodzi o indywidualnie zawodników, ale też, też drużynę. I to, i to myślę dalej jest. To, to, to nie zaniknęło, wręcz przeciwnie. Każdy sobie zdaje też sprawę, że i wierzy w to, że ta praca za chwilę się obroni i będziemy mogli przekuć to na, na zdobycz punktową, a co za tym idzie na takie budowanie jeszcze większej pewności. Wiadomo, że każde zwycięstwo, każdy dobry wynik, trzy punkty budują nie tylko atmosferę, ale też podbudowują mentalnie każdego zawodnika i, i, i drużynę. Ja się cieszę, że mimo tego, że na tą chwilę nie zdobyliśmy jeszcze trzech punktów, to ci zawodnicy mają naprawdę bardzo dobrze, można powiedzieć, ukierunkowane myśli, pozytywne, nie, nie za bardzo ich rozpraszają nawet te negatywne komentarze, a wręcz przeciwnie, motywują ich i, i mobilizują do, do dalszej pracy.
Tomek Galiński, Wirtualna Polska. To pytanie, czy Conrado i Wendt to będą jedyne zmiany w porównaniu do poprzedniego meczu, czy jeszcze jakieś?
Ciężkie pytanie, tak szybko próbuję sobie
Czy są w składzie?
e, e, pomyśleć, ale, ale nie, myślę, że tutaj też jest bardzo dobre w tym wszystkim, że my już mamy na kadrę na tyle, na tyle silną, że, że, że możemy, że możemy rotować tymi zawodnikami, możemy sugerować się formą, możemy sugerować się ostatnim meczem, możemy sugerować się, czy opierać swoje, swoje końcowe decyzje na mikrocyklu poprzedzającym dany, dany mecz. Także nie inaczej jest teraz. Rzeczywiście zmiany w, w składzie będą, ale czy to, czy to będą dwie, czy jedna, czy, czy więcej, no to już zostawimy do niedzieli.
Mhm. Jeszcze podpytam, bo tak oczywiście nie chcę tutaj, nie wiem, uderzać w Bogdana, ale czy przez pana głowę przemknęła myśl, że być może Szymon Wejrauch może dostać szansę, bo w tym sparingu teraz środowym też pokazał się z dobrej strony, mimo tam trzech puszczonych goli. No też to jest młodzieżowiec, pamiętajmy, więc zawsze jakaś opcja być może, żeby te minuty też łapać.
Na pewno każdy zawodnik jest poddany szczegółowej analizie po każdym, po każdym meczu, po każdym też treningu. Nie inaczej jest z pozycją bramkarza, czy to z Bogdanem, czy, czy z Szymonem. Na tą chwilę ta rywalizacja jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i tutaj bardzo duże słowa uznania dla, dla Szymka, który jest ogromnym wsparciem dla, dla Bogdana. I to, co ja widziałem po meczu, co mnie zbudowało jako trenera, to jest to, jak, jak właśnie Szymek zachowywał się względem Bogdana, jak go motywował, jak go, jak go bodźcuje do, do, do dalszej dobrej pracy. Więc ja się cieszę, że mamy bardzo dobrych dwóch bramkarzy i Szymek rzeczywiście potwierdził to w, przeciwko, przeciwko Cypryjczykom, że mimo wpuszczenia trzech bramek, to ta jego dyspozycja jest na bardzo wysokim, ekstraklasowym poziomie, więc tutaj cały czas ta rywalizacja o to miejsce w bramce jest, jest otwarta.
Jeszcze może trochę, może trochę głupie pytanie, ale patrząc na to, co Raków ostatnio y, zrobił z Nowakiem przy okazji transferu, dopytam, czy tutaj nie ma żadnej, rozumiem, klauzuli, że, on, że Weihrauch nie może ewentualnie zagrać, no bo to różnie bywa ostatnio.
Wychodzę z założenia, że nie ma głupich pytań. Moja odpowiedź też będzie w miarę mądra. Nie ma takiej klauzuli.
Okej, to jeszcze pytanie o, o fizyczność i formę poszczególnych zawodników. Czy coś widać, nie wiem, po treningu, może jakieś badania zrobiliście, że coś jest lepiej? No bo widzieli, widzieliśmy w tych zwłaszcza dwóch meczach pierwszych, że no tam było zawsze to tempo, tempo spóźniony ktoś był, że, że też z góry to wyglądało, że z tą fizycznością jest coś nie tak, te przygotowania mogły się odbić. Jak to wygląda?
Mam nadzieję, że to, co ja widzę w treningu, jeśli chodzi o zgranie zespołu, jeśli chodzi o fizyczność, będzie też widoczne w niedzielę. Ten zespół naprawdę wygląda dobrze. Dzisiaj jesteśmy znowu po bardzo dobrym treningu, bardzo intensywnym, ale dynamicznym, także rzeczywiście w, w ostatnim czasie nie do końca, można powiedzieć, te proporcje były, były zachowane. To, co widzę na treningu, a to, co było, to, co było w meczu. Więc znowu ja powiem szczerze, jestem naprawdę optymistą, jeśli chodzi o to, co mam nadzieję nasi zawodnicy pokażą w niedzielę, jak się zaprezentują, nie tylko pod względem fizycznym, ale też piłkarskim.
Mhm. Ostatnia kwestia ode mnie, tak już odnośnie Kapicza. No bo ile jemu brakuje do optymalnej formy, bo też widzimy po tych meczach, że to nie jest ten sam, ten sam zawodnik, co w pierwszej lidze. Czy to jest tylko kwestia przeskoku pierwsza liga, ekstraklasa, czy jednak y, trochę jakby on odczuwa ten brak okresu przygotowawczego, no bo większość jego stracił tak naprawdę.
No tak, Ricky Kapic jest jednym z tych zawodników. To nie jest jedyny zawodnik, który, można powiedzieć, okres przygotowawczy no, stracił ten okres, nie przeszedł go tak jak, tak jak powinien, więc rzeczywiście on teraz tymi meczami, czy tymi, tymi ostatnimi trzema tygodniami, można powiedzieć, budował się na przyszłość. I rzeczywiście nie jest w formie takiej, jakiej byśmy go jeszcze chcieli, już chcieli go widzieć, ale jest już coraz bliżej, myślę, tego, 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 tego jego maksa. Mam nadzieję, tak jak powiedziałem o zespole, to też właśnie indywidualnie ci zawodnicy będą sami po sobie odczuwali po meczu takie zadowolenie, że zmierzają w dobrym kierunku, jeśli chodzi o swoje przygotowanie tej optymalnej formy.
To trenerze, jeszcze pytanie, bo jeszcze dzisiaj nie padło transfery. Coś przed niedzielą będzie, nie będzie?
Ja wiem, nie powiem, ale Michał nam wam na pewno więcej powie.
Ale w swoim czasie.
No to jeszcze podpytam, wracając do tego sparingu jeszcze z A L M, bo bardzo wielu piłkarzy z Akademii miał Pan okazję przeciwko bardzo dobremu rywalowi obejrzeć. I tak się zastanawiam, czy któryś z nich wywarł jakieś takie duże wrażenie na Panu, no bo młodzi chłopcy, Bartek Pieczka, Bartek Borkowski fajną akcję też bramkową przeprowadzili. Czy któryś z nich, poza tymi, którzy już mieli szansę trenować z pierwszym zespołem, może w najbliższych miesiącach też taką okazję dostaną?
Rzeczywiście bardzo duża liczba zawodników miała okazję z naszych grup juniorskich zaprezentować się przeciwko mm, drużynie z Limassol. I powiem szczerze, że to, co mnie zbudowało, to jest to, co widziałem w pierwszej połowie, a co widziałem w drugiej. W momencie, kiedy mogliśmy porozmawiać w trakcie przerwy, e, wyciągnąć kilka wniosków tak na szybko. Bardzo fajnie, że to znalazło odzwierciedlenie w tej drugiej połowie, więc to pokazuje, że, że ta młodzież e, słucha, że ta młodzież też może już wyciągnąć szybko wnioski i przełożyć to na boisko w, w, przeciwko tak dobremu przeciwnikowi. No a ta bramka, którą, którą można powiedzieć zrobił Boro, gdzie, gdzie wygrał rewelacyjnie pojedynek jeden na jeden, to jest też, myślę, dla niego taka nagroda za ten ostatni czas, bo też trochę porozmawialiśmy na, na temat jego, jego pozycji w, w, można powiedzieć, w, w zespole, <clears throat> więc myślę też tutaj zasłużył sobie bardzo fajnym driblingiem, bardzo fajnym dośrodkowaniem. No i tutaj młody Pieczka rewelacyjnie sfinalizował, więc to było taki, taka truskawka dla nas, jeśli chodzi o cały ten występ. Ale tak, rzeczywiście cieszę się, że kilku zawodników pokazało w tym spotkaniu, że możemy z nich korzystać na pewno, na pewno na razie w treningu.
Dzień dobry, panie trenerze, Damian Nitka, Lechia Gra kropka P L. Ja bym się chciał zapytać o, o linię obrony, o tą formację defensywną. Sześć bramek straconych, najwięcej w całej lidze, choć rzecz jasna ta próbka nie jest duża, bo to e, tylko trzy rozegrane mecze, ale właśnie nad tym aspektem pracujecie teraz najwięcej, aby łatwo nie dopuszczać rywali pod swoją bramkę, no bo w tym meczu z Lechem e, no Lech strzelił trzy bramki, ale też jednak tych sytuacji dosyć sporo sobie wykreował.
Nie ukrywajmy, że zbyt łatwo traciliśmy do tej pory bramki, zbyt łatwo, ale zbyt mocno pomogliśmy w wielu tych sytuacjach. Także rzeczywiście nie powiem, że nasze treningi tylko odbywają się w, pod kątem obrony czy pod kątem gry obronnej. Nie, bo, bo też mamy, myślę, jeszcze dużo do mm, udoskonalenia, jeśli chodzi o ofensywę, bo tych bramek, mimo że straciliśmy, strzeliliśmy tylko jedną, też powinniśmy strzelić więcej. Także w każdym, w każdym aspekcie mamy naprawdę dużo jeszcze do, do poprawy. Ja się cieszę, że mm, zawodnicy są tego świadomi, że nie przechodzą wobec tego wyniku, który osiągnęliśmy, czy wobec sytuacji, o których rozmawiamy, obojętnie. Wręcz przeciwnie, Po dogłębnych analizach też widzę, że, że ten progres przy indywidualnych sytuacjach też jest widoczny, bo, bo nie ukrywajmy, gros tych akcji wzięła się z błędów indywidualnych, nie zespołowych, nie, nie ustawienia formacji, a jednak, jednak indywidualnie były, były zbyt duże błędy popełniane.
I to chyba wszystko na dzisiaj. Dziękujemy. Do zobaczenia na meczu z K G H M Zagłębie Lubin w niedzielę.
Dziękuję bardzo.